Cześć! Nadszedł czas na drugi trening na skakance. Ja jestem Krzysiek i witam Was na moim kanale. 3 tygodnie temu wrzuciłem pierwszy trening z treningu na skakance, a więc zgodnie z obietnicą przyszedł czas na drugi trening, który poprawi naszą wydolność. Trening ten będzie składał się z dwóch etapów. W pierwszym etapie, jak i w drugim wykonujemy dwa ćwiczenia, wykonując je bezpośrednio jedno po drugim. Pierwszym ćwiczeniem jest skoki obu nóż. Robimy to przez 30 sekund, a potem od razu przechodzimy do drugiego ćwiczenia, jakim są skoki pajacyki. Te dwa ćwiczenia składają się na jedną serię. Po takiej serii odpocznij 120 sekund i zacznij kolejną. Wykonaj 5 takich serii i po piątej serii zrób sobie odpoczynek 5 minut. Kiedy minie 5 minut, przejdź do etapu drugiego i tu też kolejno wykonuj jedno ćwiczenie po drugim. Pierwsze ćwiczenie to skoki z kolanami wysoko, skip A. Wykonujesz je przez 30 sekund. Staraj się trzymać tempo, skacz jak najszybciej możesz i od razu przejdź do ćwiczenia drugiego, skip C, pięty o pośladki. Życzę Wam udanego treningu, udanych skoków, bawcie się dobrze i do zobaczenia.